Mówić prawdę ważna sprawa, lecz nie zawsze się udaje. Oto drugi przykład na to, jak się bez problemu kłamie.
Proszę pana, proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku i powtarza kuku, kuku.
Pomyśl tylko, co ty pleciesz. To zwyczajne kłamstwa przecież.
Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała orężada i w dodatku całkiem sucha.
Fe nieładnie, fe, kłamczucha.
To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana abecadło z pieca spadło, całą pieczeń z rondla zjadło, a tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie.
To dopiero jest kłamczucha.
Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daję słowo. Sprowadzono straż ogniową, przecedzono wodę sitem, a co ryb złowiono przy tym.
Fe nieładnie, któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę mamie.
Tak niestety często bywa, kłamców stale nam przybywa. A teraz wstąpi dama z wielkiej swej skromności znana.
Samofała w kącie stała i wciąż tak opowiadała.
Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie, moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem, jak odpowiem, to roztropnie, w szkole mam najlepsze stopnie, śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze, znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie, jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna, a w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Z taką życie nie jest nudne, o powagę apeluję.
Już poważną minę robię, ty zaś lepiej popatrz sobie na artystkę, jakiej mało, nudą tu nie będzie wiało. Od niej sporo się dowiemy, chcemy tego czy nie chcemy.
Piotruś nie był dzisiaj w szkole, Antek zrobił dziurę w stole, Wanda obrus poplamiła, Zosia szyi nie umyła, Jurek zgubił klucz, a Wacek zjadł ze stołu cały placek.
Kto się ciebie o to pyta?
Nikt, ja jestem skarży pyta.
Jeśli nawet taka moda, na skarżenie czasu szkoda.
Taka o nas prawda cała, gdy słuchamy złych podszeptów. Wtedy budzi się nas samochwała, kłamczucha, brudas skarży pyta, leń maruda Staś co pyta.
Ucichł wiatr, niebo czerwieni rozlało blask w zasłuchaniu wczorajszego dnia. Trwamy ty i ja. Umilkł świat, rozpromienieni szeptem barw, dotykamy każdym słowem czas, który los nam dał.
Opowiedz mi jeszcze raz, jak żyć, jak śnić, jak trwać, jak codzienność zamieniać na radość, która w sercach nam będzie grać. Opowiedz mi jeszcze raz, czy być, czy mieć, jak trwać, czemu dawać nadzieję, a nie brać. Powiedz mi jeszcze raz, powiedz mi jeszcze raz.
Uwierz mi, marzeń zbuduje w nas przebudzenia najcenniejszej chwili, czas nie zmieni nic. Zaufaj mi, noc nie będzie ukrywać naszych gwiazd. Jutro dla nas słońce będzie trwać, poczuj szczęścia smak.
Opowiedz mi jeszcze raz, jak żyć, jak śnić, jak trwać, jak codzienność zamieniać na radość, która w sercach nam będzie grać. Opowiedz mi jeszcze raz, czy być, czy mieć, jak trwać, czemu dawać nadzieję, a nie brać. Powiedz mi jeszcze raz, powiedz mi jeszcze raz.
W słowach tych zamknięty będzie czas. Z kropli chwil wyczaruje tylko nas i nasze samotności dwie odtąd będą zbierać się. Opowiedz mi jeszcze raz, jak żyć, jak śnić, jak trwać, jak codzienność zamieniać na radość, która w sercach nam będzie grać. Opowiedz mi jeszcze raz, czy być, czy mieć, jak trwać, czemu dawać nadzieję, a nie brać. Powiedz mi jeszcze raz, powiedz mi jeszcze raz. Opowiedz mi jeszcze raz, jak żyć, jak śnić, jak trwać, jak codzienność zamieniać na radość, która w sercach nam będzie grać. Opowiedz mi jeszcze raz, czy być, czy mieć, jak trwać, czemu dawać nadzieję, a nie brać. Powiedz mi jeszcze raz, powiedz mi jeszcze raz.
Co lubią dzieci? Słońce, gdy świeci, deszcz, kiedy pada, wiatr, kiedy gada, śnieg, kiedy sypie. My dzieci chcemy się śmiać, my dzieci chcemy się bawić, my wszyscy chcemy wesoło śpiewać, my wszyscy chcemy wesoło tańczyć.
Mieszkam w Sudanie, w dalekiej krainie. Są tam palmy i suche pustynie. Nikt tam nie słyszał i nie wie o mrozie, o zimnym powiewie, o śniegu nie słyszał. I słówka, a lód mamy tylko w lodówkach.
Żyję w kraju wiecznej zimy, wiecznych śniegów i mam samych Eskimosków za kolegów. Mieszkam w iglo, śnieżnej chacie z bloków lodu.
Nazywam się Liana, mam żółtą skórę, skośne oczy, a na głowie noszę kapelusik ze słomy, podobny do grzybka. Mieszkam w Azji, mój dom ma dwa okna i zwinięty dach. Godłem naszego kraju jest smok. Bardzo lubię jeść ryż. Chiny to piękna kraina, że tam twarz ma jak cytryna.
Mam na imię Błękitna Chmurka. Mieszkam w Ameryce, w górzystej krainie, gdzie strumyki płyną i szumią wielkie wodospady. Mój domek nazywa się wigwam. Zbudowany jest z gałęzi pokrytych skórami zwierząt. Mój tata poluje na bawoły, a mama szyje ubrania ze skór.
Wszystkie dzieci na całym świecie są takie same. Lubią skakać na jednej nodze, lubią zanudzać mamę. Wszystkie dzieci na całym świecie śpiewają wesołe piosenki. Albo kamyk, albo szkiełko biorą jak skarb do ręki.
A czy wy macie jakieś ulubione zabawki?
Miś pluszowy miał okropny dziś ból głowy. Potknął się, z balkonu spadł i tu ma ślad, i tu ma ślad. Łapki obie potłukł sobie i mordeczkę też troszeczkę. Komu mówię, komu? Nie wychylaj się z balkonu.
Na tym dzisiaj zakończymy, a was, dorośli dzieci, o gromkie brawa prosimy.
Małgosia śliczne roczki ma, a w oczach słońca blask. Codziennie lubi stroić się, modelką chce się stać. A Tomek ten w okularach śpiewałby cały dzień i często widzi siebie na estradzie w swoim śnie. A mówiąc szczerze, to w operze śpiewać bardzo chce. To świetnie, że dzieciaki tak bardzo różnią się, bo można razem z wami dziś wspólnie śpiewać prosty refren ten. Że jedno wygląda tak, a drugie wygląda tak, to jednak każde kiedyś gdzieś musiało przyjść na świat. Że jedno woli to, a drugie woli to i bardzo dobrze, bo się wie, przynajmniej kto i co. Przynajmniej kto i co. Mahomet dobrze polski zna, choć przecież Turkiem jest. Jest najweselszy z wszystkich nas, wystarczy jeden gest. Suwak jest tą dziewczyną, co karate w palcu ma. Położy na łopatki wszystkich w rytmie raz i dwa. A mówiąc szczerze, to przed wolną myszką stracha ma. To świetnie, że dzieciaki tak bardzo różnią się, bo można razem z wami dziś wspólnie śpiewać prosty refren ten. Że jedno wygląda tak, a drugie wygląda tak, to jednak każde kiedyś gdzieś musiało przyjść na świat. Że jedno woli to, a drugie woli to i bardzo dobrze, bo się wie, Kto i co? Czy jest? A z Peru jest Juan. Sejczy jest Yokohamy. A skąd pochodzę ja? Choć świat jest tak ogromny i wszędzie dzieci są, to wszystkie dzieci naszej ziemi żyć szczęśliwie chcą. To wszystkie dzieci naszej ziemi żyć szczęśliwie chcą. To świetnie, że dzieciaki tak bardzo różnią się, bo można razem z wami dziś wspólnie śpiewać prosty refren ten. Że jedno wygląda tak, a drugie wygląda tak, to jednak każde kiedyś gdzieś musiało przyjść na świat. Że jedno woli to, a drugie woli to i bardzo dobrze, bo się wie, przynajmniej to i to. Wszystkie nasze są.
Dziękujemy uczniom Szkoły Podstawowej nr 1 za piękny występ. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam przedstawiciela do odebrania dyplomu. I zapraszam opiekunów panią Edytę Us, panią Grażynę Tyszkiewicz i panią Magdalenę Haraj. Także przekażę tutaj pani Magdalenie Haraj, tak? Podziękowanie. Chciałabym powitać w naszym gronie panią Alicję Pracz i podziękować za okazaną pomoc. Zapraszam pani Alicję.
Zapraszam teraz do obejrzenia występu przygotowanego przez uczniów Szkoły Podstawowej nr 2 w Świdwinie. Wystąpią uczniowie klas integracyjnych pierwszej i trzeciej, zaprezentują piosenki i wiersze. Jedną piosenkę zaprezentuje także Michał Miękczyński. Występ przygotowały panie Wioleta Ogińska i Małgorzata Zastocka. Zapraszam.
Z przyjaciółmi się nie nudzę, Z nimi zawsze jest weselej, oni w biedzie to pomogą. Tacy są już przyjaciele, wiedzą, gdzie przygoda mieszka, jak uśmiechem zaczarować. A gdy kogoś chcą pocieszyć, najpiękniejsze znajdą słowa. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią. Moc umysłów mamy w głowach, żeby bawić się wspaniale. Prostą drogę do radości z przyjaciółmi można znaleźć. A gdy zmęczy nas zabawa, bo i tak się może zdarzyć, na obłokach popłyniemy do krainy pięknych marzeń. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią. Razem w szkole, razem na podwórku, razem wiosną i jesienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią. Nasza przyjaźń szybko rośnie z nami, żadne smutki jej nie zmienią.
Chwaliła świnka swojego synka, jaki milutki, jaki ślicznutki, różowe uszki, króciutkie duszki, wesoła minka, bura szczecinka. A jaki ryjek, a jaki brzuszek, ach mój brudasek, ach mój świntuszek.
Coś wam powiem w sekrecie, czy to zimą, czy w lecie, ja z rodziną lubię spędzać czas. Na wędrówkach dalekich, tam gdzie góry i rzeki, tam gdzie szumi nieprzebyty las.
Rodzinna wyprawa, noga lewa, noga prawa, lewy but, prawy but. Rodzinna wyprawa, noga lewa, noga prawa, maszerują tu, tu. Dziadek z mamą na przedzie piękną trasą, nas wiedzie za nim babcia, a za babcią ja. Potem mama i siostra, tatuś w tyle, pozostał dźwiga plecak i prowadzi psa. Rodzinna wyprawa, noga lewa, noga prawa, lewy but, prawy but. Rodzinna wyprawa, noga lewa, noga prawa, maszerują tu, tu.
Kochaj tak, jakby cię nigdy nikt nie zranił, a tańcz tak, jakby nikt nie patrzył. Śmiej się tak, jak tylko dzieci śmieją się. Żyj tak, jakby tu było niebo, na ziemi jest o niebo lepiej. I każdy cud zwykły jest, codziennie zdarza się, na ziemi jest o niebo lepiej. Dziękować nigdy nie przestanę, że życie jest. Dobrze, że jesteś. Nie jest tak, że niepotrzebnie tutaj jesteś. Nie jest tak, że to nieważne jaki. Dobrze wiem, nieprzypadkowo dziś to słyszysz. Dobrze wiem, nigdy nie było tu takiego jak ty. Na ziemi jest o niebo lepiej.
Każdy cud zwykły jest, codziennie zdarza się, na ziemi jest o niebo lepiej. Dziękować nigdy nie przestanę, że życie jest. Będą chwile zwątpień, jak cień, w cieniu tym wypocznij i wiedz, że ta niepewność może dobra być, jak chleb, jeśli o tym wiesz. Na ziemi jest o niebo lepiej. Każdy cud zwykły jest, codziennie zdarza się, na ziemi jest o niebo lepiej. Dziękować nigdy nie przestanę, nigdy nie przestanę. Nie. Każdy cud zwykły jest, codziennie zdarza się, na ziemi jest o niebo lepiej. Dziękować nigdy nie przestanę, że życie jest. Dobrze, że jesteś.